Zrobię zdjęcie, jak wygląda teraz moje. To jest lekki syfik jest. A tam. No pozostałości po kurczaku. Nie, to nie było kiedy posprzątać, nie? Taka tyra. Każę moje, dobra, to jest moje. Taka ocenka? <laughs> Jak 3, no wszystko jest idealnie. Witaminki się walają, bo jeszcze brałem przed streamem. Dużo miejsca na myszkę. Ergonomiczne krzesło bez tego, do oparcia, żeby mógł siedzieć jak goblin. <laughs> Jest kwiatek, trochę zieleni. Nie używam podkładki. No, jest mycha, znaczy jest micha po żarciu.
Kurwa, i ty tak żyjesz?
A i kubek Lukiego jeszcze, bo mu zajebałem do herbaty. Ktoś zajebał wszystkie kubki z chaty. No, ledziki profesjonalnie zamontowane.
To Krosna.
Co tu jest? No witaminki, energole, a to już stare, to się żadnego nie piłem. Tutaj czeka kiera na wyścigi. Wszystko jest, no. Jedyne, czego mi brakuje, to trzeciego monitora chyba. Ja mam zdjęcie starego stanowiska gdzieś kiedyś. O, mam! Kurwa, i to było stanowisko. Patrz, to. Tyle miejsca na myszkę po żarciu. To było całe biurko. Tu była ściana, tu była szafka. To było może z metr miejsca. A mikrofon ten sam. No i to było moje miejsce na myszkę, to. I dalej używam takiego. Ale jeden monitor, wszystko śmigało elegancko.